Z okazji, że mam 200 subskrybentów na kanale, to pomyślałem, że nagram w końcu jakiś film o moim motocyklu, który kupiłem jakieś 3 lata temu. Wyremontowałem go przy pomocy kolegów oczywiście, bo ja nie miałem pojęcia o ruskach wtedy. Wał zrobiony, cylindry zrobione w łomiankach, instalacja 12-woltowa od Jacka Tomaszewskiego, prądnica, poprzerabiane siedzenia na sprężynach, kosz uralowy, oczywiście, bo hamulec jest bardzo fajny w koszu uralowym. No generalnie pomalowany został, stylizowany troszeczkę na niemiecki, bo trochę mnie kręci ten okres dziejów ludzkości i bardzo mi się podoba sprzęt niemiecki. No co więcej dodać, no.
Owiewka uszyta własnoręcznie. No parę detali porobionych, tak żeby się użytkowało. Nie jestem jakimś fanem oryginału, no chyba żebym sobie kiedyś kupił jakiś motocykl, który byłby warty trzymania go w oryginale. No i generalnie 16 tysięcy i 3 lata i zero problemów. Skrzynia ze wstecznym, długa rama, Dnieprowa, silnik od Kaśki, drugi szlif. Sprawuje się nieźle. Co tydzień katowany w terenie, używany jest praktycznie cały rok na okrągło. No i to historia mojego motocykla.